Hej, cześć moje kochane panny, tu Droga Duszy. Zrobimy sobie czytanie na kwiecień. Mamy wiosnę, pięknie słoci, słoci, <laughs> świeci słoneczko, <laughs> a mi się język plącze. Zobaczymy, co tam w energiach się dzieje. Pamiętajcie, że w tarocie czas jest płynny, także nie jest to od pierwszego do pierwszego. Po prostu to jest czas, to jest czytanie na teraz. A teraz to, co w najbliższym czasie się wydarzy. Mogły, pewne rzeczy mogły się już zacząć, inne już yy, zaczną się dopiero yy, za chwilę być może. Yy, pamiętajcie o zamianie ról, jeżeli yy, nie, nie podobają Wam się, to znaczy jeżeli yy, yy, musicie zamienić z męskiej na żeńską. Co jeszcze? Yy, chciałam zrobić czytanie na, na miłość, ale za każdym razem to wspominam o tym, że bardzo byłam niemiłosna, że tak niegramatycznie się wysłowię. Dzisiaj w ogóle jakoś mi ciężko jest z mówieniem. Mam nadzieję, że mnie zrozumiecie w tym czytaniu. Co zasiadałam do kart, żeby zrobić czytanie miłosne, tak jak obiecałam, to po prostu mnie odpychało. No nie mogłam, wykładałam karty i nie mogłam, no nie mogłam, nie mogłam, w związku z czym stwierdziłam, że nie ma co na siłę, nie można nic zrobić. Nie jestem miłosna, więc na, dzisiaj na koniec czytania wyciągnę jedną kartę z takiej wyroczni miłosnej. Jakiś przekaz dla Was, a może coś tu się, bo już widzę, coś tu się pokazuje. Yy, to wtedy zobaczymy, co w miłości, ale mam nadzieję, że w tym miesiącu będę bardziej nastawiona pozytywnie do, do uczuć i, i coś specjalnego stricte na miłość zrobimy. No i to chyba tyle. Okej, yy, zaczynamy. Pamiętajcie, że czytanie jest ogólne. Nie z wszystkim nie z wszystkimi będzie rezonować. Bierzcie do siebie to, co z wami, to, co, to, co z wami rezonuje, to, co do was przemawia. Resztę zostawcie, jak nie tym razem, to następnym. Okej, i lecimy z koksem. Co tu macie? Energia ogólna, moje panny drogie, czemu? Czemu? E, dlaczego mm, jest ósemka mieczy? Żal, smutek, yy, chciałam powiedzieć opętanie, nie, <laughs> spętanie. Nie widzicie wyjścia z sytuacji, bynajmniej niektóre. I chyba to będzie takie dosyć specyficzne czytanie dla wąskiego grona osób. Bo tu jest rzeczywiście jakiś żal, smutek i to dotyczące wyboru, dotyczące miłości też. W energii, w energii ogólnej kwietnia. Więc ktoś tu rozpacza bardzo, ktoś tu jest niepocieszony, ktoś jest smutny, jest mu źle, jest niedobrze, nie widzi wyjścia z sytuacji, nie widzi możliwości, a trzeba podjąć jakąś decyzję, trzeba wybrać drogę, co zrobić dalej. Ja rozkładam kartę zaraz przed nagraniem, żeby zyskać na czasie.
Dlatego nie widzicie, jak ja to wszystko tasuję. Ale od razu przykuła moją uwagę ten, ten tutaj zestaw dwóch kart, także na pewno będzie to odnośnie kogoś, nieszczęśliwej jakiejś miłości. Dla niektórych być może nie ma tu równości, słuchajcie, w tym związku. Dlatego jest smutek, jest rozpacz. Jakby tu było coś takiego siłowego. Odnosiłam wrażenie, że tu jest coś siłowego. Jakby jedna strona miała większą moc, a druga jej podlegała, tak? Dla innej grupy osób będzie to po prostu jak, jakieś niezadowolenie z miłości, jakaś nieszczęśliwa miłość, jakieś rozterki w związku, w miłości, które powodują, że jedna strona bardzo cierpi. Nawet w ten sposób, do tego stopnia, że nie widzi wyjścia z sytuacji, to już do, wprawia w depresję, wprowadza tą, tą osobę, tę osobę. Nie widzi możliwości wyjścia, ale to są myśli, bo te myśli cały czas powodują obniżanie wibracji, doprowadzanie do smutku, żalu, rozpaczy. Nie mogę funkcjonować w ten sposób, tak? Nie mogę funkcjonować. I, i w wielu przypadkach jest to, jest to, dotyczy to właśnie jakiegoś związku. I ten związek w niektórych przypadkach może być bardzo niefajny. I trzeba tu w jakiś sposób to rozstrzygnąć. I niektóre osoby mają z powodu tego, że trzeba wybrać, w którą stronę pójść, to jest takie stanie na rozdrożu. Jest szansa, jeżeli jest tu ktoś ciemiężony w związku, no to jest szansa wybrać którąś z dróg. Teraz jest czas na to, żeby zdecydować się albo w lewo, albo w prawo. Czy po prostu związek, który, który się nie sprawdza dla niektórych. Są to też po prostu kłopoty w związku, przejściowe. Dwójka... Kochankowie mówią o poszanowaniu, tak, o wzajemnym szacunku, o byciu na tym samym poziomie, o partnerstwie, o miłości też, o, o romansie. Ale tu jest szacunek, tu jest wspieranie siebie, tu jest współpraca. I być może, że jeden, jeden, a może kilka związków jest takich, gdzie tu nie ma tego poszanowania, gdzie tu nie ma tej współpracy, tu i, i ktoś jest wyżej nad kimś, tak? I dlatego może być ten rozpad. Trzeba, pojawia się tutaj um, konieczność wybrania drogi, co dalej robić. I to będzie w wielu przypadkach dominowało takie myśli w, w kwietniu. Co tu zrobić? Jak zadziałać, którą drogą pójść, w którą stronę pójść.
Okej, co będzie Wam pomagać? Otwiera się świat, słuchajcie, otwiera się świat. Świat jest dwudziestą pierwszą kartą Wielkich Arkan, czyli koniec jakiegoś dużego cyklu, bo jest tu, sto-, stoję właśnie na rozdrożu, coś się kończy i ja muszę wybrać, podjąć decyzję. Albo zostaję w tym i to się znów zaczyna i toczy yy, od nowa, zaczyna się cała historia, yy, chwilę jest lepiej, później wszystkie, wszystko idzie po kolei tak samo i, i wrócicie do, do punktu wyjścia. Albo zaczyna się coś nowego i y, otwiera przed Wami się świat i jest tutaj możliwości, bo świat to jest znalezienie swojego miejsca w życiu, to jest szczęście, to jest radość, to jest sukces, y, to są związki udane, szczęśliwe, to jest energia, to jest płodność, to jest obfitość, yy, siła, energia, yy, dążenie do celu, odkrywanie w sobie tego, czego być może wcześniej nie widziałam, nie widziałem, i realizowanie siebie, tak? To jest miłość, to, to, to są też dzieci. Nowy cykl się zaczyna. Zaraz po, po świecie zaczynamy cykl od nowa, czyli tam całą podróż i zaczyna się głupcem, czyli zaczynamy od początku coś nowego. Więc wy tu, tu pomagać Wam będzie ta kwestia, że kończy się jakiś cykl i macie szansę wyjść z tego bardzo pozytywnie, budować własne cesarstwo, jest tutaj cesarzowa, stworzyć siebie pewną, silną, bezpieczną, może to odnosić się także do mężczyzny, dlatego mówiłam, rolę sobie wymieniajcie, um, ustabilizowaną, bo cesarzowa to jest stabilizacja materialna, stabilizacja emocjonalna, pewność, yy, że ja mogę, ja dam radę, jest, wiem, ile jestem warta, ile jestem wart, wiem, do czego chcę dążyć, ja mam własne cele, własne plany, własne pragnienia, mam, jestem kreatywna, twórcza, to jest też oczywiście ciąża, to jest, yy, może to być, zaczyna się coś nowego, więc u niektórych yy, może być yy, ciąża, nowe życie, nowe pomysły, nowe pomysły też na siebie, ale to nie tylko płodność czy ciąża, to nie tylko musi oznaczać, że fizycznie, tak, że, że jesteśmy w ciąży i urodzimy dziecko, chociaż może się tego tyczyć, ale może też odnosić się do planów, pomysłów, jakichś projektów, tak, bo mamy tutaj też asa denarów i as denarów mówi o szczęściu, o radości, o zadowoleniu, ale o czymś też fizycznym, tak? Tym, co jest tu zesłane nam na ziemi, że mogę naprawdę coś zadziałać, czy zrealizować jakiś projekt, czy dokończyć jakiś projekt, czy zakupić dom. Ehm, tu się świat otwiera, wyjazd za granicę, to jest faktycznie coś, co jest możliwe. Biorę wszystko na siebie, jestem na tyle silna, na tyle pewna siebie, e, na tyle zasobna w pieniądze. Oczywiście to jest pojęcie względne, tak? Każdy Patrzę pod względem siebie, ile potrzebuję. Że jestem w stanie zawalczyć o siebie i stworzyć... Jestem w tej energii cesarzowej, tak? Cesarzowej e, nikt nie wchodzi na głowę. Ja tu rządzę i ja rządzę moim życiem. Ja decyduję, w którą stronę mam pójść. Ja opiekuję się rodziną, jeżeli jest rodzina, jeżeli są dzieci. Świetnie sobie daję radę, tak? Ja nie potrzebuję nikogo specjalnie, żeby, żeby być tylko z kimś, żeby był, tak? Ja tu sobie decyduję, kogo ja chcę. Ustawiam sama warunki i, i priorytety. Ustalam. Dlatego tu jest możliwość realizacji. Może mogą przyjść jakieś projekty, pomysły, możliwość, mogą przyjść też pieniądze. Słuchajcie. I to Wam pomoże ruszyć w świat, tak? Albo rzeczywiście ruszyć w świat, jakieś kontakty zagraniczne, międzynarodowe lub między miastami, ale ogólnie może się świat przed Wami otworzyć, nowe możliwości, nowe wizje też. Tam, gdzie jesteście w tym miejscu, zobaczycie więcej możliwości, bo w tej karcie tu nie widzicie możliwości, ale te możliwości się pojawią. Yy, będziecie wybierać drogę, tak? Co dalej zrobić? Trójka denarów, moi drodzy. W tej talii trójka monet, no to jest stawianie nowych fundamentów. Co Wam będzie przeszkadzać tu jest? Niektórzy być może będą chcieli odbudować albo będą nakłaniani przez kogoś, partnera, partnerkę, do odbudowy fundamentów. Do realizacji jeszcze raz, jakby do wchodzenia jeszcze raz w ten cykl. Poczekajcie, tylko się napiję herbaty. <clears throat> To może być coś w rodzaju tego, ponieważ tu mi się diabeł pojawiał. To jest karta toksyko, toksyka. To jest karta też ego, ambicji, ale takich chorych ambicji, uzależnienia też od kogoś emocjonalnie. Bardzo, bardzo niefajna karta, chociaż jeżeli chodziłoby o pieniądze, słuchajcie, zazwyczaj diabeł przy pieniądzach pokazuje wzrost, wzrost pieniędzy, wzrost zarobków, ale tu stoi na przeszkodzie, tak? Czyli ktoś stoi w jakiś sposób Wam na przeszkodzie do tego, żebyście zdobyli większy majątek, tak? Żebyście się wzbogacili. Um, jakby jakaś blokada tu jest, jakieś yy, chore może czyjeś ambicje. E, dobra. Jeżeli chodzi o uczucia, to yy, właśnie przeszkadzać może to, że ktoś będzie chciał na nowo zacząć współpracę albo stawiać to wszystko od nowa, tak? Że coś będzie chciał naprawiać, jakby budować coś fajnego, opowiadać jakieś świetne historie, ale to będą niby, że teoretycznie będzie wyglądało, że to, to masz solidne podstawy i to ma szansę się sprawdzić i się udać. I tu fajnie, rzeczywiście, wszystko ładnie, pięknie, ale będzie to w taki sposób uzależniający, tak, że nadal ta jedna osoba jest tym mistrzem, tak, nadal jest nad yy, tymi uczniami, bo karta trzech denarów to jest karta mistrza i uczniów, tak, podpisywania też umów.
Ale tu nie ma równowagi, tu nie ma równości. To jest karta pracy, ale to jest trójka, tak? To nie jest, to nie jest równowaga. Tu mm, zawsze jest ten mistrz, tak? Nad uczniami. I to jest takie uzależniające, to jest takie toksyczne i to będzie Wam w jakiś sposób przeszkadzało. No, jakaś niefajna energia ze strony partnera, partnerki lub osoby, która jest przy Was, gdzieś blisko. Jeżeli chodziłoby tu o pieniądze, no to tu jest jakieś uzależnienie, tak? Jakieś ego czyjeś. Ktoś w jakiś sposób chce Was no, blokować. Nie dopuścić do tego, żebyście się rozwinęli za bardzo, żebyście jakby się wzbogacili. W jakiś sposób tak to odczuwam. I może to być również partner, bo wie, czy partnerka, tak, że jeżeli wy się rozwiniecie, a macie potencjał na cesarzową, macie możliwości, bo wszystko się przed wami, pamiętajcie, to jest specyficzne czytanie dla niektórych, um, otwiera, to wy odfruniecie, tak? I, a to ego i ta ambicja nie pozwala tej osobie na, na to, żeby na, żebyście na przykład kogoś porzucili, tak? To jest dla, dla tych jednych. To jest, to jest chore takie ego i wybujałe i czysta własna ambicja i taki yy, coś jak pies ogrodnika. Ja nie, nie mogę mieć, to i nikt inny też nie będzie miał. Na takiej zasadzie, więc to może w jakiś sposób przeszkadzać niektórym, więc odcinać, uniezależniać się, budować sobie, bo będzie wam, będzie w was ta energia cesarzowa i świat się przed wami będzie otwierał, i propozycje, i możliwości. I gnajcie do przodu, słuchajcie, nigdy nie uzależniajcie się od kogoś, czy finansowo, czy emocjonalnie, bo to naprawdę nie służy, bo powoduje właśnie później takie zależności, sytuacje, z których trudno się wyplątać, ale wyplątać się z tego można. Energia, pamiętacie, cesarzowej. Cesarzowa się nie ugina przed nikim, tak? Okej. Co mamy w radzie? I znów macie, zobaczcie, cesarzową. Cesarzowa, słuchajcie, jak nic, jak byk macie wchodzić w tą cesarzową, w tą energię cesarzowej. I y, oprócz tego, że cesarzowa jest ciepła, ale jest taka zdecydowana, y, jest dobrą matką i tak dalej, i tak dalej, opiekunką, kochanką, żoną i tak, wszystko super, ale nie musi być, tak, bo cesarzowa ma cesarza, ale może władać swoim cesarstwem sama. Nie jest konieczne, aby być cesarzową, cesarzową się jest w środku, tak? Można mieć rodzinę, ale nie trzeba, tak? Można mieć własne cesarstwo w pojedynkę i było w historii wiele takich przypadków. I trzeba tu wejść właśnie w te, tu, tu właśnie w, w spodnie, słuchajcie, króla mieczy. Widzę więcej, szybciej, wyraźniej, jasno. Tu jest też odcinanie pewnych rzeczy, a nawet, bo król mieczy reprezentuje osobę osobę z prawnika, adwokata, sędziego, lekarza, kogoś, kto ma ogromną wiedzę i często pracuje w sądownictwie, tak? Więc tu jest wymierzanie też w jakiś sposób sprawiedliwości, odcinanie się. Jestem cesarzową i ja mam chłodny umysł, logicznie myślę. Tu nie jest myślenie uczuciami, tu jest, macie być w tym, w tym królu mieczy, tak? Wy macie konkret, rozliczać, odcinać i być cesarzową, tak? Wy na to zasługujecie, na swoje cesarstwo, na, żeby wasze piękno rozkwitało, żebyście byli zadowoleni, żebyście mieli partnera, partnerkę na równi, czyli nie szukacie tu już żadnego nawet króla, wy szukacie cesarza, a cesarz jest już takim partnerem docelowym, który oczywiście cesarz cesarzowi nierówny, który już ma poukładane w głowie, który wie, czego chce i chce kogoś równego sobie, tak? Więc nie szukajcie nikogo, jeżeli szukacie kogoś nowego do związku, a na, na razie to jeżeli są takie związki, gdzie tutaj się różne rzeczy dzieją, rozpadają i tak dalej, dajcie sobie chwilę odetchnąć, zbudujcie najpierw to swoje cesarstwo, żebyście znali swoją wartość, wiedzieli, czego nie chcecie, a czego chcecie, szczególnie czego nie chcecie, tak? Żebyście umieli to wcześniej szybko rozpoznać. I wtedy możecie szukać dalej, ale już nie szukajcie nikogo poniżej swoich możliwości, um, swojego intelektu, tego, czego wy byście chcieli, nie liczcie na piękne słówka i tak dalej, i tak dalej. Macie już doświadczenie, bo cesarzowa ma doświadczenie i nie bierze tak nikogo, byle kogo z ulicy, tak? Ona ma swoje wymagania, zna swoją wartość i wie, czego chce. Dobrze, moi drodzy, jak mówiłam, mam dla Was jeszcze kilka kart, aczkolwiek pierwszą mam dla Was taką sentencję i zobaczcie, z kart to są takie przesłania drzwi i to jest ściągnij księżyc. Leśne nimfy tańczą w czystej radości. Śpiewaj cicho i znajdziesz nas w ciszy, w piosence na dobranoc. Słuchajcie, niedługo jest y, nów. Nów, dobrze mówię. Um, I może, ponieważ tu jest księżyc, bo ta karta mówi o ściągnij księżyc na dół. Przychodzi niedługo nów. Nów jest takim momentem, kiedy zastanawiamy, zagłębiamy się w siebie, jeszcze ten okres przed nowiem, czyli teraz dokładnie, kiedy pozwala nam wejść w siebie, zastanowić się nad tym, jakie błędy popełniłam, popełniłem, jak mam je naprawić. I w okresie nowiu przychodzi, przychodzą te nowe możliwości. Tak jak już przeanalizujemy, co było nie tak, co nam przeszkadza, co nas boli, co nas kuje i jak możemy, przeanalizujemy, jakie są możliwości wyjścia z tej sytuacji, to nów daje nam później te możliwości. Słuchajcie, tu do Was przyjdą te nowe możliwości, więc może Właśnie wejdźcie tak w, w siebie, yy, ale z radością. Czego wy byście chcieli, jakie, co by was radowało, tak? Nie to, co byłoby łatwiej, z czym czy z kim byłoby łatwiej przejść przez życie. Nie. To, czego wy byście chcieli, a czego byście nie chcieli. To, co będzie wam sprawiało radość, satysfakcję, to, co dam, da wam miłość. Nie naginanie. Nie naginanie, bo tak by było wygodniej. Tylko czysta prawda przed sobą. I wtedy nów da wam nowe możliwości, tak? I co ja mam dla was? Dobra, zrobię tą miłość teraz. Ehm, to mamy tu. I tu, słuchajcie, ta karta mówi, zastanów się nad swoimi fundamentami. Ja wam to przeczytam z książeczki, jak zwykle wyrocznie czytam, bo tu jest rozważ swoje fundamenty dokładnie. I coś być może u was już od fundamentów jest nie tak. Już te fundamenty są niestabilne, ale zobaczymy, co tam jest napisane. Eee, spójrz na to, jak bardzo jesteś oddany miłości. Miłość oznacza zobowiązanie się bez gwarancji. Zakochani oddajemy się całkowicie w nadziei, że miłość będzie trwała. Miłość jest aktem wiary. Otocz się miłością i wiedz, że dzięki temu twoje życie będzie lepsze. Aby uzyskać trwałą miłość, e, wspieraj tych, których cenisz i bądź prawdziwym przyjacielem. Aby twoje relacje były oparte na uczuciu, wspólnych wartościach i szacunku. Nie spiesz się. Uwolnij wszelki strach przed miłością. Jeżeli dana osoba wydobywa z ciebie to, co najlepsze, a ty w niej wszystko, yy, a ty w niej wszystko to, co najlepsze, wszystko idzie w dobrym kierunku. Yy, możesz mieć, możesz nie mieć pełnego obrazu sytuacji, jednak yy, nie ma potrzeby naciskać ani kontrolować tego, co się rozwija. I zobaczcie, tu jest dla tych, tu, dla których yy, być może są, już przeszli taki etap i teraz pojawia się coś nowego, ale mają strach, że to wpędzi w ten sam ich w ten sam cykl. Dlatego nic nie pospieszajcie, nic nie przyspieszajcie, powolutku niech się to rozwija. A dla tych, gdzie opisałam tę sytuację taką dosyć nieciekawą, rozważcie te fundamenty, bo tu, jak już mówiłam, od fundamentów już mogło, jak to się mówi, ryba psuje się od głowy, tak? Więc coś mogło być tam już nie tak wcześniej. I jeszcze jedną mam dla Was kartę z wyroczni szamańskiej, tyle tylko, że wypadła odwrócona, bo normalnie wypada tak, to jest koło. I koło mówi o uzdrowieniu. Uzdrowienie. Kiedy krąg pojawia się jako Twoje lekarstwo, masz zrozumieć, jak ważne jest odpuszczenie, jak ważna jest śmierć czegoś, co musi umrzeć. Ponowne narodziny w nowym cyklu.
Jeśli stoisz przed wyzwaniem utraty lub rozczarowania, pamiętaj o tym, że pewne rzeczy muszą i tak odejść. W kręgu życia nigdy nic nie jest marnowane. Miłość znów będzie szukała ciebie. Dobrobyt przyjdzie z nowej idei lub yy, okazji. Duch zawsze czeka, aż ponownie odnajdziesz swoje miejsce w tańcu. No i tu pojawiła się ta informacja, słuchajcie, odpuśćcie, tak? Jeżeli widzicie, że coś jest nie tak, nie martwcie się o tym, że już do Was nie przyjdzie, czy że będzie za mało pieniędzy, yy, yy, czy nie będziecie mieli tego wsparcia, tej osoby, bo tu jest jakieś uzależnienie, słuchajcie, tu jest jakieś emocjonalne uzależnienie i finansowe być może. Odpuśćcie. Przy, na to miejsce przyjdzie coś nowego, coś innego, um, a będziecie szczęśliwsi, będziecie spokojniejsi, będzie Wam lepiej. Zobaczycie, czasami warto, zobaczcie, po prostu czasami warto jest odpuścić, dać yy, na luz, yy, a wtedy mogą się wielkie rzeczy dziać. Dobrze, to tyle, co mam dla Was, moje panny, na dzisiaj. Mam nadzieję, że będę miłosna i zrobię stricte na, na miłość czytanie, ale <laughs> zobaczymy. Buziaki i papa. Pa.